Cześć, witam w kolejnym odcinku na kanale Finansowa TV. W dzisiejszym materiale chciałbym poświęcić troszeczkę czasu na to, żeby przyjrzeć się cenom gazu i temu, dlaczego gaz rośnie, jakie są perspektywy i co nas najbardziej dotknie, a w pierwszej kolejności skupić się na dodatku węglowym, który już funkcjonuje, już można złożyć wniosek o dodatek węglowy, ale także mamy pomoc w planie dla osób, które mają inne źródła ogrzewania swoich domów. Kwoty padają różne, jeżeli chodzi o ten dodatek. Ustawa już jest w Sejmie i w zasadzie pewnie niedługo ruszą wypłaty. Ale zanim przejdziemy dalej, mam dla Ciebie informację, po raz kolejny przypominam, że możesz uzyskać darmową akcję do 100 euro. Taką promocję przygotowałem razem z bookmacherem Trading 212 i właśnie we współpracy z tym bookmacherem możesz uzyskać akcję do 100 euro. Wystarczy rejestracja i minimalny depozyt i w zasadzie to wszystko, co musisz zrobić, żeby taką akcję otrzymać. Oczywiście, uprzedzając, jest to bonus darmowy, nic Cię to w zasadzie nie kosztuje, bo tylko i wyłącznie musisz poświęcić czas na rejestrację i minimalny depozyt już upoważnia Cię do takiej darmowej akcji, możesz z nią zrobić co tylko chcesz. Uprzedzam tylko, że jest to akcja do 100 euro, a nie o wartości 100 euro i to jest w zasadzie najważniejszy czynnik. A więcej informacji w filmie, który znajdziesz teraz u góry po prawej stronie, bądź też w opisie i w podpiętym komentarzu. A my rozpoczynamy dzisiejszy odcinek i w zasadzie rozpocznę go od tematu dodatków. To jest kolejny dodatek, nie wiem czy w ramach tarczy inflacyjnej można to tak nazwać, natomiast jest to kolejny dodatek, który rząd zaproponował osobom, które posiadają czy opalają dom węglem i są narażone na wzrost cen tego surowca ze względu na to, że jest go po prostu za mało. O węglu nagram na pewno oddzielny odcinek, natomiast jest go za mało przede wszystkim dlatego, że zgodziliśmy wycofać się z użycia węgla i wydobycia węgla. Wręcz będziemy wygaszać nasze kopalnie, które mamy. Jest to deklaracja dla Unii Europejskiej ze względu na to, że jesteśmy jej członkiem i de facto, żeby obniżyć emisję CO2, no to zgadzamy się z Unią Europejską i z programem, który ona stosuje, aby te wszystkie takie negatywne źródła energii eliminować z naszego życia codziennego. Paradoksem jest to, że węgla mamy naprawdę ogrom w naszym kraju i tak naprawdę moglibyśmy sobie pewnie zaspokoić zapotrzebowanie naszym węglem, jeżeli tylko byśmy go wydobywali. Ale do tej pory bardzo dużo węgla importowaliśmy. No i część węgla importowanego z Rosji niestety, ale trzeba zastąpić, jakby nie było. W związku z tym cena tego surowca po prostu wzrosła i wzrosła nie tylko u nas, ale w całej Europie. A więc dla tego końcowego odbiorcy, zwykłego Kowalskiego, nazwijmy to, finalna cena węgla jest po prostu wyższa, dużo wyższa aniżeli wcześniej. Zaraz sobie pokażemy, jak to wygląda. Natomiast clue jest takie, że rząd pomyślał sobie, że zaproponuje dodatek osłonowy dla osób, które opalają swój dom węglem i na takie ceny są po prostu narażone. Ten dodatek wynosi obecnie 3000 zł i można już o niego wystosować swoją prośbę.
Oficjalny wniosek jest już dostępny na stronie ministerstwa. Link do tego wniosku jest w opisie do tego filmu. Jest to krótki dwustronnicowy wniosek, który składamy do wójta, burmistrza bądź prezydenta miasta właściwego ze względu na nasze miejsce zamieszkania. Podajemy w nim podstawowe informacje takie jak imię, nazwisko, obywatelstwo czy numer PESEL i dokument tożsamości, nasz adres zamieszkania oraz oczywiście numer rachunku płatniczego, na który zostanie nam przekazana kwota dodatku węglowego. Dalej mamy też informację o tym, czy gospodarstwo jest jednoosobowe, czy wieloosobowe, ale chyba najważniejsze jest to, że wypełniamy tak naprawdę informację o tym, czym opalamy swój dom, jakie jest źródło, które zgłaszaliśmy w centralnej ewidencji emisyjności budynku. Na końcu mamy też oświadczenie chociażby o poprawności tych danych, które we wniosku wypełnialiśmy, a także trzeba wniosek podpisać, no i złożyć w odpowiednim organie, osobiście czy też mailowo. To uprawnia nas do otrzymania 3000 zł, czy potrzebujemy te pieniądze, czy nie, czy tutaj kryterium dochodowe nie ma tak naprawdę żadnego znaczenia. No i taki wniosek możemy składać do 30 listopada. Natomiast to nie wszystko, bo wielkie oburzenie tak naprawdę segmentacji czy podziału społeczeństwa na tych, którzy dodatek powinni otrzymać, a którzy nie, wywołało dosyć dużą burzę. No więc Sejm debatuje nad tym, komu dać, a komu nie i tak naprawdę ile dać. Limit na tą pomoc, który rząd sobie ustalił, to 10 miliardów złotych. A szacuje się, że tak naprawdę może być to nawet 11,5 miliarda. Jak będzie finalnie, to jeszcze się okaże. Natomiast tutaj odmiennie od wakacji kredytowych, ten koszt bezpośrednio poniosą podatnicy, niestety. Zanim przejdziemy do fajnego wykresu, to teraz jak wyglądają dopłaty. Oprócz węgla i 3000 zł dopłaty mamy liczbę gospodarstw 390 tysięcy, które mogą ubiegać się o 3000 zł, jeżeli opalają dom peletem lub innym rodzajem biomasy. W przypadku drewna kawałkowego mamy 530 tysięcy gospodarstw domowych i dodatek 1000 zł. Olej opałowy to liczba gospodarstw 122 tysiące i tutaj mamy 2000 zł. Gaz LPG to 150 tysięcy gospodarstw i 500 zł dodatku. Zakładam, że liczba tych beneficjentów, czyli liczba gospodarstw jest podawana na podstawie deklaracji, które składali właściciele właśnie tych gospodarstw domowych. Natomiast nikt nie wspomina, z czego wynikają te różnice w dodatku i dlaczego osoba, która opala swój dom na przykład węglem bądź też peletem, ma dostać więcej pieniędzy aniżeli ta, która opala swój dom na przykład gazem. Na stronie pobe.pl można znaleźć kalkulator porozumienia branżowego na rzecz efektywności energetycznej z sierpnia 2022 roku i pokazuje on szacunkowe Roczne koszty ogrzewania budynku i przygotowania ciepłej wody. Dom do 150 m2 ocieplony z takim założeniem i 4 domowników. I na tym wykresie jasno widzimy, że na przykład koszt ogrzania domu węglem czy też peletem jest zdecydowanie wyższy i wynosi na przykład powyżej 10 tysięcy, aniżeli chociażby pompą ciepła, które nie są objęte akurat tymi funduszami, natomiast na przykład kocioł na kawałki drewna bądź też na gaz ziemny zdecydowanie mają niższe koszty eksploatacji. I ten roczny koszt jest zdecydowanie niższy, niemal o ponad połowę. No cóż, ja osobiście nie mam tego problemu, można by było powiedzieć. Mieszkam nie w domu jednorodzinnym, ale w mieszkaniu, więc jakby mnie to troszeczkę w inny sposób dotknie. Raczej po prostu odczuję to w kosztach czynszu. Ale dla tych wszystkich gospodarstw domowych, którym takie dopłaty czy pomoc się należy, to prawdopodobnie warunki uzyskania tej pomocy będą bliźniacze jak te, jeżeli chodzi o dodatek węglowy, czyli składamy po prostu wniosek do odpowiedniego organu, dostajemy odpowiednie pieniądze z wniosku na konto i generalnie do 30 dni taką wypłatę powinniśmy otrzymać. Nie ma żadnego kryterium dochodowego, nie ma też żadnego śledzenia tego, na co te pieniądze wydamy, więc generalnie hulaj dusza, piekła nie ma. A więc płynnie sobie przejdźmy do drugiego tematu gazu, który tak naprawdę, no można by powiedzieć, męczy nas od początku tygodnia. Tak jak mnie dosłownie katar. Ale do rzeczy. Wiemy, że przez wojnę generalnie Polska, czy Europa, czy świat od Rosji się odcinają i jednym z elementów jest gazociąg Nord Stream 2, czy też Nord Stream 1. Ale rozpoczynając, spójrzmy sobie na wykres uzależnienia czy importu rosyjskiego gazu do Europy i widać, że on systematycznie spada. Jeżeli chodzi o Nord Stream, no to nie spada, natomiast patrząc całościowo na ten wykres, no to jednak spada. Patrząc na wykres uzależnienia Europy od gazu z Rosji, no to widzimy, że potężnie wyglądają te dosłownie nitki, które mają odzwierciedlać te rurociągi i te główne rurociągi oznaczone czerwonymi kreskami są po prostu, no, okalają całą Europę, można by było powiedzieć. Niemal do samej Francji czy Szwajcarii. Ale to, co warto też wspomnieć, to to, że one kończą się tam, nie znaczy, że kraje usytuowane jeszcze bardziej na zachód nie są od rosyjskiego gazu uzależnione. No bo spójrzmy sobie te ładne kolory, żółty, pomarańczowy i taki jasny zielony. Pokazują, że kraje takie jak Portugalia, Hiszpania, Irlandia, Wielka Brytania i tak dalej, no mimo że są bardzo daleko usytuowane od Rosji i nie mają bezpośrednich gazociągów z Rosji, to jednak są w jakimś w jakiś sposób od tego gazu uzależnione. Oczywiście najgorszą sytuację mają takie kraje jak Szwajcaria, Austria, Czechy, Słowacja, Węgry, Chorwacja, Bułgaria, Grecja, czy też te blisko usytuowane Rosji, bo procentowo to uzależnienie od rosyjskiego gazu, czyli import rosyjskiego gazu, wynosi ponad 60%. Polska to znacznie mniej. Na rok 2020 było to dokładnie 54%. Poza tym, że już wiadomo, że będziemy mieli problem z gazem, to Europa zaczęła gromadzić gaz, czyli tworzyć zapasy. Oczywiście wszelakie deklaracje Rosji, że przerwy są spowodowane takim czy innym czynnikiem, są prawdopodobnie tylko i wyłącznie spowodowane chęcią wywołania chaosu. No i ten chaos rzeczywiście może być taki, jak go wszyscy malują. Ceny gazu szybują, ale ja tutaj widzę jeszcze jeden problem, ponieważ Polska oprócz tego, że ma zapełnione zbiorniki na poziomie 100%, czyli w skrócie posiadamy około 3 miliardów metrów sześciennych tego surowca, to dużym problemem jest to, że te magazyny, one tylko w części pokrywają nasze roczne zużycie i to bardzo małej części. Więc te zasoby gazu, które posiadamy rzeczywiście w naszych magazynach, te 3 miliardy metrów sześciennych, to tylko i wyłącznie taki, powiedzmy, wentyl bezpieczeństwa, na pewno nie na dłuższy czas, a na jakiś taki moment kryzysowy, kiedy po prostu nie będziemy mieli dostaw gazu i go po prostu zabraknie. Jeżeli ktoś jest ciekaw, to nasze zapasy można śledzić na stronie Gas Storage Poland, gdzie udostępniane one są tak naprawdę na koniec doby gazowej. Ale to, co jest pewne, to nawet te 100%, które widnieje na tej stronie, no prawdopodobnie jest rzeczywistą wartością, tylko że w razie jeszcze bardziej poważnego kryzysu niż obecnie doświadczamy, no niestety, ale nie będzie nam dużo dawało. Dodatkowo warto wspomnieć, że już powoli duże firmy zaczynają wstrzymywać produkcję, chociażby Polskie Azoty czy Anwil już niestety, ale ograniczyły produkcję amoniaku i nawozów. A to tylko niektóre z zakładów, które produkcję wstrzymały w Europie. Niestety 2 dni później dostaliśmy kolejny nóż w plecy i to chyba jest bardzo mocny nóż w plecy, ponieważ okazuje się, że browary też będą miały problem z produkcją piw i chociażby Carlsberg Polska wstrzyma produkcję ze względu właśnie na przestój w Anwilu czy grupie Azoty i dostawie dwutlenku węgla. Piwo to oczywiście nie jedyny produkt, który na tym ucierpi, bo też czy to napoje gazowane, czy mleko i mlekopodobne produkty, ale także mięso, czy też suchy lód, o którym mocno się wspomina w kontekście chociażby insuliny czy szczepionek i ich transportu po prostu przy wykorzystaniu suchego lodu. Ale tak naprawdę mamy tutaj do czynienia z takim mechanizmem naczyń połączonych, gdzie tak naprawdę jedna branża stając wyklucza kolejną. I taka myśl, która mnie nachodzi, to po prostu nieporadność, ponieważ są coraz większe problemy. O ile na początku był węgiel, wcześniej były kredyty i gdzieś tam się dosypało pieniędzy, to teraz już tak łatwo nie będzie, bo o ile gaz drożeje i nie wiadomo, co dalej z nim będzie, o tyle jest on ma takie oddziaływanie na wiele kluczowych segmentów naszego życia. No bo spójrzmy, mówi się o blackoutach, mówi się o tym, że będzie zimą po prostu zimno w naszych domach czy mieszkaniach, bo jest po prostu za drogo, a na to wszystko zacznie nam brakować towarów w sklepach czy też leków w aptekach, bo do tego to wszystko zmierza. I o ile jeszcze coś było drogie przez szalejącą inflację, o tyle jeżeli tego nie będzie, to nawet jeżeli będzie drogie albo jeszcze droższe niż było, no to nie będzie to miało znaczenia, bo nie będzie po prostu można tego kupić. Jednocześnie łatwo czy trudno będą miały osoby z takimi przydomowymi gospodarstwami czy ogródkami, gdzie coś tam da się wyhodować. Natomiast znowu tutaj pojawia się problem na przykład nawozów, chociażby saletry amonowej, która obecnie kosztuje ponad 4400 zł, a jeszcze w ubiegłym roku był to koszt poniżej 1200 zł, czy nawet w styczniu tego roku był to koszt jeszcze poniżej 2800 zł, więc no zdecydowanie niżej. Oczywiście Europa zapewne poradzi sobie z brakami gazu, bo w końcu dojdzie do tego, że będzie samowystarczalna i odizolowana od Rosji. Natomiast jest jeszcze drugi problem, czyli cena tego gazu. Czy dalej będzie na tym samym poziomie? A przypomnę, że względem początku roku 2020 jest to blisko 2000% wzrostu. Czy spadnie, czy może jeszcze pójdzie bardziej w górę? I tego na pewno nikt nie wie i nikt tego nie jest w stanie przewidzieć. Polska prawdopodobnie w jakimś stopniu zabezpieczy się chociażby nowym gazociągem Baltic Pipe. Premier Morawiecki twierdzi, że zakontraktowany gaz, który będzie płynął tym gazociągem, jest wystarczający na nasze potrzeby, bo pełna przepustowość to 10 miliardów metrów sześciennych, która ma być zapewniona już w styczniu 2023 roku, czyli całkiem niedługo. Natomiast do końca roku ma zostać zakontraktowane 30 do 50% przepustowości. Premier z przekonaniem twierdzi, że jest to jeden z najważniejszych elementów naszego bezpieczeństwa energetycznego i to jest obecnie priorytet dla Polski. No i dodatkowo Polska będzie takim gwarantem bezpieczeństwa dla innych południowych chociażby krajów. Jak będzie to w praktyce wyglądać? Znowu, niestety tego nie wiemy. Jeżeli ktoś niekompetentny podejmie się zarządzania, no to cóż, śmiem twierdzić, że niestety to się nie uda. Gazociągem tym ma płynąć gaz bezpośrednio z Norwegii, a może bardziej pośrednio, bo Baltic Pipe ma być podłączony do gazociągu Europipe 2, czyli gazociągu, który transportuje gaz z Norwegii bezpośrednio do Niemiec i my tak naprawdę znowu nie będziemy, co prawda może na łasce Rosji, natomiast pytanie, czy nie będziemy na łasce kogo innego, czytaj Norwegia czy Niemcy. Bardzo dobrze widzimy, jak jest z KPO i nawet czy to jedna strona, czy druga strona będzie w jakimś stopniu nieresponsywna, no to tutaj też mogą zacząć się problemy. I nawet jeżeli odetniemy się od rosyjskiego gazu, to będziemy mogli mieć jakieś problemy po drugiej naszej stronie. Ale oczywiście to tylko i wyłącznie moje dywagacje, które mogą w ogóle nie mieć pokrycia.
26 sierpnia dostaliśmy również informację o oficjalnym uruchomieniu gazociągu z Polski na Słowację. Oczywiście, żeby tłoczyć gaz w tamtą stronę, najpierw musimy go posiadać, natomiast widać, że ten trend odcinania się od Rosji jest dosyć spory. Jednakże najlepszym pytaniem, które można teraz zadać, jak będzie bolesny, bo już widzimy po cenach gazu, czy po wzrostach rachunków, czy wzrostach dla przedsiębiorstw, jeżeli chodzi o cenę, że jednak jest to bolesne i jest to dotkliwy problem dla całej Europy. I co prawda są ewenementy, chociażby po informacjach, że dostawy dwutlenku węgla będą ograniczane, no to Żywiec wydał komunikat, że on jest samowystarczalny i nie przewiduje przerw w dostawach, więc to jest pozytywna informacja dla wszystkich tych, którzy piją browary z grupy Żywiec. Natomiast są to ewenementy, jest to kropla w morzu. I o ile na początku po informacjach z grupy Azoty ta spółka ucierpiała, to idąc dalej w las, tym było już tylko gorzej. Czyli wspomniany Carlsberg, czyli chociażby prawdopodobnie Ambra, która też potrzebuje tego samego surowca. I oczywiście dalej płynnie możemy przełączyć się do jedzenia, czyli nabiału, mięsa. No bo któż z nas wyobraża sobie niedzielny obiad bez schabowego, czy też niedzielne popołudnie i mecz siatkówki bez piwka? No chyba nikt, tak? I to całkiem prześmiewczo, ale niestety, tak jak już wspominałem, może być jeszcze gorzej niż w marcu 2020 roku, kiedy na półkach nie było nic chwilami. I to nie z powodu tego, że hurtownie były puste, tylko po prostu hurtownie nie nadążały dowozić towaru ze względu na zainteresowanie. Tym razem jest odwrotnie. W hurtowniach towar będzie się kończył, aż w końcu skończy się we wszystkich sklepach. I oby do tego nie doszło. A już podsumowując na sam koniec i żeby zostawić ten odcinek z taką puentą, myślę, że obecnie w tych czasach, kiedy nie wiemy, jak rozwinie się sytuacja z kryzysem gazowym, no to myślę, że powinniśmy przejrzeć i zrobić taki rekonesans naszego portfela, czy przypadkiem ceny gazu nie wpłyną na nasze spółki. I ja już potencjalnie zweryfikowałem jedną z takich spółek, które mogą mieć problemy, jest to chociażby PCC Rokita. Druga spółka to wspomniana Ambra i potencjalnie będę zastanawiał się, co dalej z tymi spółkami w portfelu, bo rzeczywiście następne miesiące czy kwartały dla takich spółek mogą być bardzo ciężkie. A na koniec takim pozytywnym aspektem zakończę troszeczkę ten odcinek, a rozszerzę jeden odcinek z poprzednich, ten o Michaelu Burrym. I informacja z ostatnich godzin czy dni jest taka, że Joe Biden postanowił anulować kredyty studenckie w Stanach Zjednoczonych. W Ameryce bardzo dużo się o tym mówi i jest wielkie oburzenie ze strony tych osób, które na przykład kredyt studencki spłaciły. Nie wiem, nie przyglądałem się jeszcze dokładniej temu, jak to wygląda, natomiast jest to bardzo ciekawe i na pewno ten aspekt będę badał, bo to potencjalnie Jest jedno z miejsc, gdzie Amerykanie najbardziej się zadłużają. A tymczasem dzięki za dzisiejszy odcinek. Daj znać, co ty sądzisz o kryzysie gazowym. Czy wcześniej kupowałeś cukier na zapas i czy teraz kupujesz piwo na zapas. Dzięki za dzisiejszy odcinek. Do usłyszenia w następnym. Cześć.